Odpalamy protokół. Tęczowa rewolucja nabiera mocy. Pamiętacie, jak zapowiadaliśmy, że ten sezon Tańca z Gwiazdami będzie historyczny? Jak zacieraliśmy rączki na myśl o dramie, jaką wywoła pierwsza para jednopłciowa? No więc stało się. I efekt? Przeszedł nasze najśmielsze oczekiwania. Na celowniku, a jakże, nasza nowa ulubiona para rewolucjonistek. Medalistka olimpijska Katarzyna Zillmann i jej taneczna partnerka, tancerka o statusie legendy Janja Lesar. Wczoraj wieczorem, w drugim odcinku Tańca z Gwiazdami, te dwie wspaniałe kobiety wyszły na parkiet, żeby zatańczyć namiętne, pełne emocji tango. I to, co się stało, przejdzie do historii polskiej telewizji. To nie był zwykły taniec, to był manifest, to był spektakl, to była czysta, skondensowana, piękna i potężna kobieca energia. Zapomnijcie na chwilę o wszystkich tych ustawkach i romansach. To, co pokazały Zillmann i Lesar, było po prostu autentyczne. Była siła, była pasja, była technika i była ta niezwykła, elektryzująca chemia. Chemia, której nie da się wyreżyserować ani udawać. Internet oszalał. Tym razem nie z hejtu i oburzenia, tym razem oszalał z czystego, niefiltrowanego zachwytu. Sekcję komentarzy zalała gigantyczna fala miłości, wsparcia i komplementów. Fani piszą wprost, że wzroku nie szło oderwać, że to był najlepszy występ wieczoru, że to jest nowa jakość w tym programie. Nawet jurorzy, zazwyczaj surowi i krytyczni, byli pod ogromnym wrażeniem. Dostrzegli prawdę i emocje w ich tańcu. My w Alercie Celebrycki, cynicy z zawodu, patrzyliśmy na to z otwartymi ustami. I musimy przyznać z ręką na sercu, to było po prostu cholernie, ale to cholernie dobre. To był ten rzadki, magiczny moment w polskim showbiznesie, kiedy na chwilę zapominasz o całym tym blikszcze, o wszystkich tych aferach i po prostu podziwiasz czysty, nieskrampowany talent. I wiecie, co jest w tym wszystkim najpiękniejsze? Że to wszystko dzieje się naprawdę. Że ta tęczowa rewolucja, z której na początku trochę sobie żartowaliśmy, okazuje się nie tylko medialnym skandalem, ale przede wszystkim pokazem niezwykłej klasy, talentu i odwagi. Oczywiście wciąż czekamy na jakąś dramę, ale na razie, na razie po prostu bijemy brawa. Co myślicie o ich występie? Też byliście pod takim wrażeniem? Czy to jest najlepsza para tej edycji? Czekamy na wasze opinie i subskrybujcie, bo my będziemy z uwagą śledzić każdy krok tej rewolucji.